Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w systemie miłości, w systemie pokory, wiedzy, praktyki, racjonalizmu, transcendencji, duchowości, uniwersalizmu. Bo taką wam głoszę naukę, taką mi ojciec Pio przekazał i chciał, żeby to wszystko było jakoś brane pod uwagę w tym czasie. No to ja się wziąłem do roboty i się urodziłem. <laughs> Urodziłem się, no i coś tutaj mówię te rzeczy różne. Jednym się mogą to podobać, innym nie, bo wiadomo, że tutaj będzie zawsze jest yin-yang, dualizm jest, jednym się to podoba, innym nie. Jedni są już na takim etapie, że zaczyna się to podobać, inni są na etapie poszukiwań, wiedzy takiej ludzkiej jeszcze, mądrości ludzkiej, wniesionej ze szkoły, z bycia z przyjaciółmi, w rodzinie. Rodzina też kształtuje przecież wiedzę ogólną o świecie, o sytuacji, o polityce, o wszystkim. Więc najpierw bierzemy przykład od rodziców, potem szkoła nas uczy <clears throat> różnych rzeczy. No i stwarzamy sobie takie różne programy, <laughs> można by tak nazwać, to jest taka moda ostatnio mówi programy. No w sumie programy, no bo program telewizyjny jest, program radiowy, no i my też mamy jakieś takie programy od innych, tylko nie nazwane jeszcze. Od rodziców, od szkoły to są jakieś takie programy, które nam się podobają albo nie. W zależności od doświadczeń, od tego, kim byliśmy w poprzednim życiu i jak szybko się rozwijamy duchowo tutaj, jak się szybko otwieramy na miłość, na dobro wobec każdego i wszystkich, których <clears throat> nie chciałoby się kochać, a trzeba kochać. Bo pokonać miłość w sobie do wszystkich i otworzyć ją na wszystkich naprawdę jest trudno, nie jest łatwo, ponieważ prawie każdy człowiek może nas Skrzywdzić tak naprawdę. Coś powiedzieć nie tak, coś nam <laughs> upomnieć nas słusznie lub niesłusznie, najczęściej niesłusznie, bo lubimy osądzać innych według własnych różowych okularów, według własnej wiedzy, według własnych poglądów telewizyjnych, różnych kanałów, TVN-u, Polsatu czy TVP Info, tam się różnią, ale w pewnych sprawach mówią już jednym głosem, to dobrze. Ale jak mówię, wszystko zależy od tego, kim jesteśmy. Nieważne są w polityce. Tak naprawdę polityka, już wam mówiłem, zaczyna się od naszej duszy. I jak jest dusza piękna i dobra, to specjalnie się nie chce pakować nawet w taką zewnętrzną politykę. Gdyby to była polityka już uduchowiona, no to chętnie. To by się ten człowiek tam znalazł i mówił dobre rzeczy i starał się zrozumieć innych i innych argumenty. Ale jeśli jest to polityka agresywna, materialistyczna, ateistyczna, czy nawet pozornie wierząca w jakiegoś Boga, no to jest trudno się dogadać. Dlatego wam głoszę system miłości. Taką politykę, taki system. I nieważne są tak naprawdę studia polityczne, jakieś szkoły polityczne, żeby być politykiem i widzieć zdrowo rzeczywistość. Niepotrzebne to jest, bo te szkoły są specjalnie założone po to, żeby, owszem, mówię o historii pewnej polityki, pewnych faktów dokonanych już, czy dokonujących się w historii różnych narodów i ich systemów, ale tak naprawdę tam uczą pewnej rywalizacji walki. To są takie szkoły ideologiczne. I potem taki polityk będzie właśnie skrzywiony, ponieważ nie ma tej duchowości. Będzie skrzywiony, będzie atakował innych, będzie mówił różne bzdurne rzeczy i wykonywał bzdurne rzeczy. Będzie banany prostował, tak jak w Unii Europejskiej chcieli. <clears throat> Bo tam są rzeczywiście osoby, które są nie na odpowiednim stanowisku. Powinny być w rodzinach zupy gotować. I może takie dobre przepisy jakieś fajne. <clears throat> A nie tam się dostać. Tak samo jak kiedyś mówiłem, że nie było wolą Bożą, żeby Aleksander Kwaśniewski był prezydentem, a jednak był. I to samo jest z Unią Europejską. Tam prawie wszyscy nie są z woli Bożej. To są z woli polityki, nauki politycznej, nauki ideologicznej. Tam się tacy ludzie znaleźli, bo to są wszyscy partyjniacy. A partyjniacy nieduchowi to wiadomo, do czego dążą. Do rywalizacji, w końcu do obnażenia innych, zniszczenia, upokorzenia. Do tego właśnie dążą politycy i ta cała Unia Europejska.
I trzeba mieć rozum po prostu i być mądrym człowiekiem i dążyć do duchowości, nie kościelnej, nie jakiejś takiej pseudoreligijnej, tylko uniwersalnej. Mamy duchowość w sobie. I jak mówiłem, nieważne są te studia polityczne i tak można być bardzo zarysowaną duszą i źle robić. Wystudiowany jesteś, skończysz różne szkoły, uniwersytet i nic z tego nie wychodzi. Robisz karierę, trochę pieniędzy dostaniesz, tak jak teraz ci, no jak oni się nazywają, co samolotami kierują. Widzicie, jakie oni kasy zarabiają, jeszcze im za mało i będą odchodzić. No to zniszczą nam Polskę znowu. Ponad 400 tysięcy miesięcznie zarabiają, a niektórzy pod 100 tysięcy brutto. I jeszcze im mało, chcą wyższe, chcą podwyżek. No to widzicie, to jest normalne, to nie są duchowi ludzie. Bo system powinien troszeczkę jednak równać pewne rzeczy. Nie może być takiej dysproporcji. No, pan Tusk będzie zarabiał, teraz przechodzi na emeryturę, będzie miał 600 tysięcy na miesiąc. No to <laughs> dziwne troszkę, nie? Dlaczego tak dużo zarabiają? Dlatego, bo z Unii bierze i tu weźmie i tam jeszcze z partii mu dają pieniądze, a sam obniżał emerytury i wydłużał <laughs> rok, wydłużał emerytury i obniżał je. Lata emerytury, do emerytury. <clears throat> No tak to robił. No i teraz właśnie sam jest taki. Teraz wyszło szydło z wora. Jaki on jest. Całe PO takie jest niestety. No ale to nie tylko chodzi o PO, ale to różni ludzie tacy są. Widzicie, ci co zawiadują tymi samolotami, to samo. No, takie pieniądze zarabiają. Owszem, jest duża odpowiedzialność, ale jak jedziesz samochodem, to też jest ogromna odpowiedzialność. Ci, co jeżdżą tirami czy innymi, mam kolegę, który jeździ Wiesio Rynkowicz, jeździ tirem po całej Europie. Straszna odpowiedzialność i takie stresy, że ohoho, i nie zarabiasz tyle. <laughs> Absolutnie. A ci chcą zarabiać nie wiadomo co. I to jest prowokacja po prostu. Szantaż. Szantaż. Chcą odejść, żeby im... <laughs> No to niech odejdą, Boże. No i odejdą, to się znajdą inni. <clears throat> Ściągną z zagranicy kogoś. Naprawdę nie ma miłości, nie ma pokory, nie ma jedności w narodzie. Za duże te dysproporcje są. To jest wina właśnie systemów. A system miłości troszkę inaczej będzie rozwiązywał widełki płac w przyszłości. Ja to tak widzę. Zresztą z ojcem rozmawiałem na ten temat, że powinno się 3-4 godziny dziennie do 5 max pracować, a resztę na kulturę, na duchowość poświęcać, do teatru pójść, na operetkę, na operę, na inne takie fajne rzeczy, żeby podnosić swoje walory emocjonalne, uczuciowe, duchowe.
A tak to tylko zbierają kasę i nawet tyle już miesięcznie zarabiają, że oni nie wiedzą, co z tym robić. No ileż tych domów mogą wybudować? Dzieci nie chcą mieć za bardzo, za dużo. No jak ma 20 dzieci, no to może by im wystarczyło. No ale <laughs> jeszcze by dostali 500+, to by dopiero zarobili. <clears throat> No nie, żartuję oczywiście. Naprawdę jest niesprawiedliwość. Niesprawiedliwość. I politycy też za dużo zarabiają, prezydenci za dużo zarabiają, lekarze. Każdy walczy o to, żeby nie żeby przeżyć akurat, tylko żeby mieć więcej. To jest błąd. Błąd duchowy, analfabetyzm duchowy. Przecież jak wszystko masz i dobrze ci się żyje, no to czego jeszcze chcesz? Szukaj Boga, szukaj wiecznego życia. Tam jest twój dom, a nie tutaj. Ojciec mówił zresztą takie znane słowa i Sławkowi zresztą też to mówił. Pozdrawiam cię, Sławku Piwowarczyku, który pierwszy zacząłeś mówić ojcu Pio. No, konsultowaliśmy razem, bo już nie mogłeś wytrzymać. Ja bym też powiedział, ale później chciałem skończyć te książki, coś tam. No ale mówi, że powiedziałem, bo rozmawialiśmy na ten temat, mówi, no i co? No, ja mówię, jak cię już tak ciśnie, to nagrywaj, nagrywaj. No to i zaczął nagrywać i potem się zaczęło. Sławek dużo rzeczy powiedział. Potem ja się włączyłem, bo już zdradził moje imię, więc w międzyczasie książka jakoś została wydana, pierwszy tom i to się tak jakoś rozwinęło. Bez mojej świadomości zupełnie. <clears throat> Ja miałem troszkę jakby inaczej, inne odczucia, no ale samo się dzieje. Po prostu trzeba czekać i samo się zadzieje. I system miłości powinien być innym systemem, który będzie sprawiedliwy, który będzie bardziej socjalny i jak mówię, podział bardziej równy w zależności. Aha, i ojciec wtedy powiedział, że nie przyszliśmy na ziemię po to, żeby się dorobić, tylko żeby się zbawić. I ci też niech tak pomyślą, co sterują tymi samolotami. Pan Tusk niech też tak pomyśli. I inni w PiSie niech też tak pomyślą. Wszyscy niech tak pomyślą. I wtedy wejdą na tor systemu miłości i zrozumieją, że życie jest atrapą, życie się kończy, że się można powtarzać, polityka jest do niczego, ponieważ wywołuje wojny zawsze. Jest to konkurencja, walka między jednym a drugim, pomimo szkół, pomimo uniwersytetów, pomimo wielkiej wiedzy, dalej ci politycy są na niskim poziomie i źle robią w polityce, źle. Praktyka dużo pokazuje. Potem po latach wychodzi, że źle było.
Walka o stołki, <laughs> walka o pieniądze. To jest zły system. No widzicie, tak samo ten Stalin przecież, co on narobił, kupę ludzi zamordował, najbliższych. Teraz ten drugi Stalin numer 2 robi to samo. Mao Tse-tung co zrobił? No to samo przecież. Przecież chciał, jego bogiem był Stalin. <laughs> I Chińczycy sobie fajnie żyli w biedzie jeszcze wtedy. Tak, bieda była, bo tam nie było organizacji dobrej, ale wziął wielkie pożyczki od Stalina, Mao Tse-tung, całe fabryki kupił od Rosji i zainstalowali, no ale mieli spłacać właśnie to wszystko pożywieniem, zbożem. No i spłacali i doprowadzili naród do głodu, umierali. 50 milionów ludzi Mao Tse-tung wysłał na drugi świat. 50 milionów w krótkim czasie umarło tyle. W kilku latach. A jeszcze jeden taki miał fatalny pomysł, był narodem, przywódcą narodu, prawie jak Bóg, no więc wiedza i wszystko, i miał doradców przecież i tak głupoty robili. Politykował głupio. <laughs> Miał pomysł, żeby wyciąć wszystkie wróble, bo zagrażały zbożu, ponieważ te zboża miały być obfite i do Rosji miały płynąć, spłacać długi za te fabryki, jakie dostał. No to wybili wróble i przyszedł taki głód, że nie wiedzieli, co robić. Nie wiedzieli, co robić. No to nie tylko z tego powodu, ale potem już troszeczkę się oczepali z tego wszystkiego. Mieli zasoby, mieli spichlerze ogromne, ale ludziom już nie dawali tego pożywienia. Brali od ludzi, od prywatnych, bo komunę założyli wszędzie oczywiście, komunizm, i brali od tych wszystkich ludzi. Potem już było taki komunizm, że już nie było żadnych prywatności, nic, wszystko, nawet żony były osobno od ojców, dzieci w ogóle nie mogli współżyć ze sobą, bo byli karani za to. Więc tak Mao Tse-tung taki był po prostu, jak Stalin, jeszcze gorszy chyba. To był jeden z największych morderców tak samo XX wieku, tak Stalin. A tego ogłoszą XXI wieku. Robi to samo, imperium. No i co? I właśnie te wróble zjadły, <laughs> bo wróble zjadały te wszystkie różne owady, które były na zbożu. No i pomylili się. Wybili wróble, te owady zjadły zboża. No i się zaczęły dylematy. No ale to nie o to chodzi. Ja mówię, że właśnie dlatego rozwój duchowy jest najważniejszy, żeby takich wariatów, aniołów, schizofreników i nawiedzonych ezoterycznie czy jakoś tam inaczej, tych ludzi po prostu nie było. Żeby oni się kształcili w innym kierunku, to wtedy już by było dobrze.
Gdyby mieli wychowanie duchowe do miłości, do przebaczenia, do kochania wszystkich jednakowo, żeby te gospodarki współpracowały pomimo nacji różnych i narodów, żeby ze sobą jakoś tam współpracowały i jak się coś sypnie, żeby sobie pomagali, a nie żeby walczyli ze sobą, tak jak ten robi teraz. Ten czarny anioł z Moskwy, <clears throat> z Kremla. No źle robi, bardzo źle. No ale to już będzie za to odpowiadał później. Dobra, to czytam jeszcze coś, no ale najpierw się pomodlmy do świętego Michała, do siostry Faustyny, do świętej Teresy Wielkiej, Jana Bosko, który był nauczycielem, który się angażował w konkretne rzeczy, bo zawodówki założył. Te zawodówki, które były za komuny i wcześniej, to właśnie święty Jan Bosko zakładał. Zbierał tą młodzież taką trochę zaniedbaną, uczył śpiewu, uczył majsterkowania, wszystkiego zawodu. I to była ta polityka miłości właśnie. My też musimy podobnie działać. No ale on był jakby w kościele, kościół by musiał być osobno, więc to jest takie różne rzeczy były. No ale ideał był piękny. Tam właśnie duchowość była i jeszcze kształcenie. Ta młodzież wyrastała na fajnych ludzi później. I taką drogą trzeba iść, systemem miłości. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas, Polaków i wszystkie narody, i Ukrainę, ile się da tylko, i Rosję też, i Niemców, od demona zła, którzy jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Dobrze, to wam przeczytam jeszcze coś. Więc geopolityka duchowa ogarnia całość duszy, całość świadomości, całość życia. I taką politykę duchową trzeba stosować w życiu. Wtedy nie będzie partii takich nawiedzonych. W ogóle partii może nie będzie i nie potrzeba. Po prostu wybory takie ogólne, społeczne i wystarczy. A tak to rywalizują ze sobą a przecież można rozmawiać z każdym człowiekiem. Nie trzeba być w partii. <laughs> Dobra, to czytam z drugiego tomu. Tutaj macie jeszcze pierwszy, w sklepiku jest. Można sobie zamówić i czytać, bo właśnie o tym wszystkim ja tu opisuję. Cokolwiek widzimy, gdziekolwiek dotykamy, czegokolwiek dotykamy, cokolwiek smakujemy, jest w tym Bóg. Dlatego jest powiedziane, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, czyńcie wszystko na chwałę Bożą. Jest tam taki werset w tych Ewangeliach. <clears throat> Święty Ignacy Loyola też właśnie mówił o smakach, żeby jak poczujesz smak w medytacji czy w jedzeniu, to się zatrzymaj i smakuj. Chwal Boga tym. No, święty Ignacy Loyola jest w niebie, bo schodził do mnie też. Ponieważ ja byłem też braciszkiem jezuitą, więc przychodził do mnie i mówi, i moim jesteś synem. Już jest w niebie oczywiście, tam tych teorii różnych pełno o Kościele, o zakonach, o jezuitach, to są wszystko teorie spiskowe. Tam jest 99,9 fałszu <clears throat> w tych, co piszą i mówią. A wszyscy w to wierzą, bo to jest specjalna nagonka ateistów, ezoteryków głównie i różnych nawiedzonych polityków na Kościół, na duchowość. No, gdyby nie Kościół nie popełnił tylu błędów, to może by było inaczej. No ale popełnił i trzeba to wszystko pozmieniać. Wiedza o reinkarnacji musi wrócić i tak dalej, i tak dalej. Dużo zmian. Czytam dalej. Człowiek, który mówi, że nie wierzy w Boga, jest chory na brak pokory i samokrytycyzmu. Człowiek niewierzący jest smutny, a objawem tego jest chęć upewnienia się, że jest radosny, upewniania się, że jest radosny i zadowolony z życia. <laughs> Może i jest, ale dużo traci. To tak, jakby jadł samą chemię, będzie żył, ale Bóg, w nawiasie jego świadomość w nas, daje poczucie szlachetności, cnót, radości życia. Można tak dalej wymieniać same pozytywy. Trzeba też chcieć je zauważyć i poddać się tej radości życia. To takie proste. Ideą lewackiej wolności jest ograniczenie radości i szlachetności. Dlatego są wojny, bo to wszystko jest lewackie. A Kościół też wywoływał wojny. <laughs> I to w imię Boga właśnie. To jest paranoja w tym wszystkim. Ich ideą jest zabicie Boga w sercu, a to oznacza obniżanie wszystkich możliwych standardów. Róbmy tak, żeby był spokój. Ojciec Pio zawsze mówi, jak przychodził do nas na rozmowę, do Sławka, czy do kogokolwiek innego, czy do Jana Pawła, czy do wszystkich innych, mówi pokój z tobą. Na początku zawsze mówi pokój z tobą. I mówi o pokoju. Najważniejszy, powiedział mi, najważniejszy jest pokój. No, gdzie tu mamy pokój? Rosja nam daje pokój? Ukraina czy inni? Nie dają, niepokój dają, czyli jest źle. Ale to wszystko się bierze, jak mówiłem, stąd, z tych zarysowań duszy, z egoizmu, z braku pokory, z braku zrozumienia i lenistwa duchowego. Lenistwa, bo wszyscy intelektualiści są leniami. Oni tylko czytają książki i studiują różne szkoły. <laughs> A tu trzeba duchowość postudiować troszkę. I wtedy wszystko się połączy ładnie. Dobrze, to tyle. Nawet nie wiem, ile to tam trwa, bo znowu nie włączyłem. Ja już się starzeję chyba. Niedługo trzeba będzie pakować walizki. <clears throat> <laughs> Jakie walizki? Nic nie będę pakował. Po co? Co ja mam pakować? <laughs> Ja nawet walizki nie mam, szczerze mówiąc, jakieś worki. Bajka. Może bajka. Kurczę, uciekło mi. Bajkę wam jeszcze przeczytam na koniec. Kiedyś taką napisałem. W niesłychanie dalekim świecie, wiele galaktyk od Ziemi, istniał ocean życzliwości. Kto zanurzył się w nim, czuł życzliwość od samego stworzenia, od całego stworzenia, od ludzi, zwierząt, kwiatów, roślin i od różnych przedmiotów, które na tej planecie żyły. Ocean posiadał absolutnie cudowne właściwości. Ktokolwiek się w nim wykąpał, jego życie diametralnie się zmieniało. Siła oceanu powodowała, że urazy, źle podjęte decyzje, skomplikowane życie natychmiast zostawały zamienione na pozytywne. Ból przechodził, a sprawy same się świetnie rozwiązywały. Informacja o bajecznym oceanie nie docierała jednak do wszystkich światów. Przyczyną były przekonania rządzących państwami. Mieszkańcy niezliczonych planet nie mogli więc wykąpać się w energii życzliwości, bo o tym nie uczono w żadnej szkole. Dlatego mówię, edukacja. Nielicznym marzycielom z Ziemi udało się nielegalnie, wbrew wierze i zakazów władców, przenieść się do Oceanu Szczęścia. Lecz kiedy doświadczyli bajki, w której nie rządzi pieniądz i władza, nie mogli patrzeć dłużej na zły świat zmian. Prosili zawsze o azyl, otrzymywali go, ale był to azyl innego typu. Dostawali pozwolenie na wyjazd do oceanu i przebywanie tam wyłącznie za pomocą telepatii. Ale jak to z ludźmi, co mają wielkie serca i pragną swój kielich szczęścia wypełnić po brzegi, chcą mieć wszystko naraz. Z tego powodu mało który z nich jest obecny myślami przy ziemi. Wolą przebywać w tamtej bajce. Niebo jest naszą bajką. Chcenie tam powinno nasze się kierować, ale to wszystko trzeba, jak mówię, pojąć tu na ziemi, o co tu chodzi. I zorganizować życie tak, żeby nasza duchowość była polityką, a polityka była duchowością. I wtedy dopiero będzie dobrze. A nie robienie biznesów w korporacjach, przepływu pieniądza między różnymi prywaciarzami, które mają później wpływy jak oligarchowie, potem wpływ mają na władzę, na wszystko i nas masakrują. Tego nie powinno być, powinno się to wszystko zmienić.
Wszyscy powinni być w miarę bogaci, a nie biedni, tak jak ojciec mówi, że ma być lepiej, ma być sprawiedliwie. No ale tak nie jest, ponieważ systemy komunistyczne, czy jakieś demokratyczne, czy kapitalistyczne trochę tu nam mieszają i to dość poważnie. <clears throat> Trzeba by to wszystko odmienić, zmienić, pomyśleć inaczej, zorganizować inaczej, ale to przyszłość dopiero. Dobrze, to tyle. Trzymajcie się i już nic nie będę czytał. Nie wiem nawet, gdzie jestem, w której minucie. Dobra, damy radę. To do jutra. Trzymajcie się i pa, pa.